Nordic Walking to najmodniejsza obecnie forma aktywności fizycznej na świeżym powietrzu. Może ją uprawiać każdy i, co ważne, przez cały rok. Fenomen Nordic Walking, który zawojował świat, polega na tym, że jest to sport dostępny i bezpieczny dla każdego. Przynosi natychmiastowe korzyści dla zdrowia, nie wymaga nakładów finansowych. Nordic Walking to nie tylko rekreacja. To dyscyplina, która staje się coraz bardziej popularnym sportem powszechnym.
Polska Federacja Nordic Walking rzesza ludzi, którzy chodzą prawidłowo z kijkami wedle zasad, które zostały opracowane w Finlandii przez I N W E, Międzynarodową Organizację Nordic Walking. Zajmujemy się badaniem dobrodziejstw, które niesie ze sobą Nordic Walking dla ludzi we wszystkich grupach wiekowych i w różnym stanie zdrowia.
Właściwa technika chodu pozwala zmniejszyć obciążenie stawów o trzydzieści procent. Kijki pomagają utrzymać prawidłową postawę, angażując wszystkie partie mięśni, co sprawia, że sylwetka jest bardziej wyprostowana. Regularne spacery z kijkami poprawiają pracę układu sercowo-naczyniowego, pomagają zmniejszyć ciśnienie, poziom cukru i cholesterolu we krwi oraz spalić aż o czterdzieści procent więcej kalorii niż bez nich.
Polska Federacja Nordic Walking jest organizatorem cyklu Pucharu Polski Nordic Walking od czterech lat. W zeszłym roku na starcie stanęło około dwa i pół tysiąca uczestników, co z roku na rok daje nam wzrost frekwencji około czterdzieści procent.
Rekreacja, rywalizacja, prawdziwe emocje. To wszystko daje Ci Nordic Walking. Wystarczą dwa kije, a nogi same zaprowadzą Cię w świat prawdziwych doznań. Wspólnie tworzymy społeczność Nordic Walking. Dołącz do nas i chodź z nami po zdrowie.